Chwała Chryste, chwała Chryste, chwała Chryste, chwała Chryste, chwała Chryste, chwała
Kriste, la Kriste,
chwała Chryste.
hvala Kriste. Otvorimo se Gospodinu,
Otwórzmy się dla Pana.
otvorimo se njegovoj ljubavi.
Otwórzmy się na Jego miłość.
Hvala ti, Marijo,
Maryjo, dziękujemy Tobie, że Ty otworzyłaś się dla Pana.
što si se ti otvorila. Hvala ti, Marijo, što si ti rekla, evo me.
Maryjo, dziękujemy Tobie za to, że powiedziałaś: oto ja, służebnica Pańska, i ja, tak jak Ty, pragnę powiedzieć: oto jestem, Panie.
I ja sada po tvom primjeru želim reći, evo me, Gospodine, neka mi bude po tvojoj riječi.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Gospodine, snagom Duha svoga svetoga,
Panie, przez siłę swojego Ducha Świętego, przez którego działałeś w Marii, przez Maryję, otwórz moje serce.
kojim si djelovao u Mariji, po Mariji, otvori moje. Učini da moje srce bude raspoloženo
Spraw, aby moje serce było gotowe dla Pana.
za Gospodina. Gospodine, ojačaj moju vjeru i moje povjerenje u tebe.
Panie, wzmocnij moją wiarę i moje zaufanie do Ciebie.
Da vjerujem da si ti milosrdni Otac.
Wierzę w to, że Ty jesteś Ojcem miłosiernym.
Da vjerujem da je tvoja ljubav veća od mojih grijeha.
Wierzę w to, że Twoja miłość jest większa od moich grzechów.
O Gospodine, ojačaj vjeru
Panie, wzmocnij wiarę w to, że Ty mi przebaczasz.
da mi ti praštaš. Ojačaj moju vjeru da tebi ništa nije nemoguće.
Wzmocnij moją wiarę w to, że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego.
Ojačaj moju vjeru i povjerenje da se ne moram pritiskati budućnost.
Wzmocnij moją wiarę i zaufanie do Ciebie, abym się nie martwił o przyszłość.
Ojačaj moju vjeru da vjera u meni bude jača.
Wzmocnij moją wiarę, aby wiara we mnie była mocniejsza od lęku.
Isuse, vjerujem.
Jezu, wierzę.
Isuse, uzdam se u te.
Jezu, ufam Tobie.
Isuse, uzdam se.
Jezu, ufam Tobie.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank You, Jesus. Thank you, Jesus. Dzięki Jezu. Dzięki Jezu. Dzięki Jezu. Dzięki Jezu.
Gospodine, molim te za dar ljubavi.
Panie, proszę Cię o dar miłości.
Daj mi ljubavi, Gospodine, ulij ljubavi u moje srce.
Panie, daj mi miłość, wlej miłość do mojego serca,
Da tebe, Gospodine, ljubim.
abym Ciebie, Panie, miłował jeszcze bardziej niż do tej pory.
O Gospodine, oživi ljubav ako je postala mlaka, slaba.
O Panie, ożyw we mnie miłość, jeżeli stała się słabą, letnią, aby we mnie znów obudziła się miłość do Ciebie, Jezu, aby znów we mnie obudziła się miłość do Eucharystii, do modlitwy, do spowiedzi świętej,
Da se ponovo u meni probudi ljubav prema tebi. Da se ponovo u meni probudi ljubav prema Euharistiji, prema molitvi, prema ispovijedi, prema molitvi kunice.
do modlitwy różańcowej, aby znów we mnie obudziła się miłość do adoracji,
Da se ponovno u meni probudi ljubav prema klanjanju, prema molitvi pred križem,
do modlitwy przed krzyżem,
ljubav prema postu,
miłość do postu, aby znów we mnie obudziła się miłość do Twoich słów.
da se ponovno u meni probudi ljubav prema tvojoj riječi. Gospodine, daj mi ljubavi prema ljudima,
Panie, daj mi miłość do ludzi,
prema članovima moje obitelji,
do członków mojej rodziny,
ali i prema ljudima koji nisu
ale i do ludzi, których nie lubię.
Tvoja ljubav je veća od
Twoja miłość jest większa od moich grzechów.
Daj mi ljubavi da i moja ljubav bude veća od grijeha, slabosti, pogreški drugih.
Daj mi miłość, aby moja miłość była większa od grzechu, od słabości, od błędów innych ludzi.
Daj mi ljubavi prema osobi koja me povrijedila.
Daj mi miłość do osoby, która mnie uraziła, z którą nie rozmawiam.
Daj mi ljubavi, Isuse.
Jezu, daj mi miłość.
Daj mi ljubavi, Gospodine.
Panie, daj mi miłość.
Vďaka Ježiš, vďaka Ježiš, vďaka Ježiš, vďaka Ježiš. Mulțumesc, Iisus, mulțumesc, Iisus, mulțumesc, Iisus, mulțumesc, Iisus.
Molimo te, Gospodine, za dar.
Panie, prosimy Cię o dar wewnętrznej wolności.
Toliko smo navezani
Tak bardzo jesteśmy przywiązani do przedmiotów, do ludzi.
da postoji potreba.
Istnieje potrzeba,
Potreba za tijelo.
potrzeba ciała, ale również istnieje zniewolenie przez przedmioty.
Postoji i robovanje. Daj mi razlikovati potrebu i robovanje.
Panie, pozwól, abym rozróżnił to, co jest potrzebą, a co zniewoleniem.
Otvori mi oči da otkrijem višak,
Spraw, abym odkrył to, czego mam więcej, jakich mam więcej przedmiotów, abym to mógł dać innym.
da ne Oslobodi naša srca da možemo isključiti
Panie, prosimy Cię, abyś uwolnił nasze serca, abyśmy mogli wyłączyć telewizję, e, odłożyć telefon komórkowy, zostawić internet, to, co nam zabiera wiele czasu i nie mamy czasu na modlitwę dla swojej rodziny.
sve što nam uzima puno vremena. Nemamo vremena za molitvu, svoju obitelj. Molimo te, Gospodine, za sve osobe koje robuju alkoholu,
Panie, prosimy Cię za wszystkie te osoby, które są zniewolone przez alkohol, narkotyki, hazard, pornografię.
kocki, pornografiju. Oslobodi naša srca, Isus.
Jezu, uwolnij nasze serca.
Molimo te za sve osobe koje robuju mržnji,
Prosimy Cię za wszystkie te osoby, które są zniewolone przez nienawiść, zazdrość, zawiść, brak przebaczenia.
ljubomori, zavist, nepravdu. Oslobodi naša srca, Isus.
Jezu, uwolnij nasze serca.
Molimo te za sve osobe
Prosimy Cię za wszystkie te osoby, które są pod wpływem, władzą złego ducha.
duha. Oslobodi nas, Gospodine.
Panie, uwolnij nas.
Oslobodi nas, Isuse.
Jezu, uwolnij nas.
Köszönöm Jézus, köszönöm Jézus, köszönöm Jézus, köszönöm Jézus. Gracias Jesús, gracias Jesús, gracias Jesús, gracias Jesús.
Gospodine, pred Tebe stavljamo sve osobe koje su bolesne na duši i na
Panie, przed Tobą umieszczamy wszystkie osoby, które są chore na duszy i na ciele.
Ti, Gospodine, dodirni njihove boli, njihove rane, njihova trpljenja.
Panie, Ty dotknij ich ból, ich rany, ich cierpienia.
Dodirni, Gospodine.
Panie, dotknij.
Ozdravi ih, Isuse, po Tvojoj volji.
Jezu, uzdrów ich według Twojej woli, Panie.
Molimo te za dar možemo prihvatiti križ.
Prosimy Cię o dar akceptacji krzyża, abym mógł zaakceptować siebie i innych takimi, jakimi są.
Mogu prihvatiti sebe i druge kakvi jesu. Da mi milost da mogu prihvatiti sve ono
Daj mi łaskę, abym mógł zaakceptować wszystko to, co przekreśliło moje plany, wszystko to, co weszło w sposób nieplanowany, nieoczekiwany do mojego życia.
što je prekrižilo moje planove, sve što je ušlo neplanirano, neželjeno, neočekivano u život. Gospodine, hvala ti za sve.
Panie, za wszystko Ci dziękuję, za wszystko Ci dziękuję.
I za ono lijepo i dobro, i za ono teško
I za to, co piękne i dobre. Dziękuję Tobie za to, co było trudne i bolesne.
dobro,
Panie, wszystko przemień w dobro,
na duhovnu korist.
na korzyść duchową.
Blagoslovi nas, Isuse.
Jezu, pobłogosław nas.
Kyrie eleison,
Kyrie eleison,
Christe eleison,
Christe eleison,
Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Pan z wami.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.